Rozgość się w przestrzeni Nawi. Przed nami kolejna seria czytań na nadchodzącą pełnię. Zapraszam do słuchania. Co ukrywają ryby? Szóstka kielichów, as kielichów i piątka kielichów. To bardzo emocjonalny zestaw. Mówi o uczuciach, przeszłości i głębokiej wrażliwości, której ryby często nie pokazują, chcąc się chronić. Pod powierzchnią spokoju kryje się nostalgia, marzenia o miłości i lęk przed stratą. Szóstka kielichów pokazuje, że ryby ukrywają, że silnie żyją przeszłością lub kimś, kto był dla nich ważny. Mogą wracać myślami do dawnej relacji, przyjaźni lub czasu, kiedy czuły się bezpieczne i kochane. Ta karta mówi o niewypowiedzianej tęsknocie. Ryby mogą nie pokazywać, że idealizują pewien fragment życia, bo brakuje im tego w teraźniejszości. As kielichów sugeruje, że ukrywają także silną potrzebę nowego początku w sferze emocji. As kielichów to czysta miłość, otwarte serce, gotowość do przejęcia uczucia. Ryby mogą udawać, że są niezależne i zadowolone, ale w głębi marzą o więzi pełnej bezpieczeństwa, akceptacji i szczerości. To również pragnienie uzdrowienia serca po wcześniejszych rozczarowaniach. Piątka kielichów to jest cień, ukryty żal po tym, co nie wyszło. Ryby mogą nie pokazywać, że wciąż cierpią z powodu straty, związku, przyjaźni lub jakiejś szansy. Piątka kielichów mówi, że skupiają się na tym, co utracone, zamiast na tym, co jeszcze mogą zyskać, ale nie chcą, by inni widzieli tę słabość. Rybki ukrywają głęboki emocjonalny krajobraz. Szóstka kielichów to tęsknota za kimś lub czymś z przeszłości, as kielichów pragnienie nowej, czystej miłości i odrodzenia w uczuciach. Piątka kielichów to smutek po stracie, który jest nie do końca przepracowany. Choć ryby często wyglądają na spokojne i pogodzone, noszą w sobie mieszankę tęsknoty, nadziei i bólu. Marzą o miłości i bliskości, ale boją się odsłonić, że wciąż je coś boli, bo nie chcą być odbierane jako słabe. Rada z energii kart. Zamknij przeszłość z wdzięcznością. Niech szóstka kielichów będzie pięknym wspomnieniem, a nie więzieniem. Skieruj uwagę na asa kielichów. Nowa emocjonalna szansa już się zbliża, ale musisz puścić to, co stare. Zmień perspektywę w piątce kielichów. To, co zostało, ma ogromną wartość, jeśli przestaniesz patrzeć tylko na straty. Dziękuję za Twoją obecność. Jeśli chcesz wracać po więcej, zostaw suba, lajka lub komentarz. To dla mnie znak, że warto nagrywać dalej. Niech Ci się darzy.